Poglądę twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Disgaea 5 Alliance of Vengeance. I troszeczkę się w grze pozmieniało. Pomijając levele naszych postaci, tak mają już po 402, czy nawet 43 w przypadku Flonne, która ostatnio dostała w końcu nowy skill. Właśnie. Przerzućmy. Jako że każda taka postać jak Flonne na przykład dostaje skill na 42 poziomie, jak można się domyślić, u Priere również takowy nastał. Oraz u Valvatoreza doszły dwa. Bloody Hole na zwykłą jego formę oraz Bloody Sting, która jest na jego formę Tyranta. Coś jeszcze? Ten nic się nie zmienił, ci się nic nie zmienili. Przy okazji doszło do nas jeszcze parę jednostek. Między innymi Profesor, która jeszcze nie ma nic, ale na razie nie będę jej koksać. Później najwyżej będę jej tylko rangę wbijać, bo jest potrzebna do questa. Magic Knight, ona też jest potrzebna bardzo do questa. I to jest bardzo specyficzna klasa, ponieważ jej zdolności nie biorą się stąd, źle robię. O, jej zdolności nie biorą się stąd, że ona posiada, powiedzmy, nie wiem, pro, super, wysoki level, tylko jej zdolności biorą się z zdolności władania bronią. Czyli na przykład jeżeli zdobyła Blade Rush, to nauczyła się również skilla Flame Slash, a Killer Spin zdobyła Killer Storm. I tak to działa. <clears throat> To są naprawdę te same ataki, tylko że z jakimś specjalnym elementem, tak? Na przykład tutaj mamy wiatru, tutaj mamy ognia i tak dalej. Też doszło. Doszła do nas Archerka, którą wyekwipowałem już, ale nie będziemy jej na razie używać. Thief, która w ogóle nie jest w żaden sposób wyekwipowana, ale to też nie jest na razie istotne. No i Wind Spinner, czyli żeńska wersja Brawlera. Ja ją w sumie zrobiłem tylko po to, żeby było jakieś, jakby to ładnie ująć, żeby uzupełnić brakujące klasy, tak? Ponieważ ja zamierzam mieć wszystkie klasy. I wszystkie na maksymalnym poziomie. A teraz lećmy w końcu na misję, tak? Sand Cannon czeka. Bloody Quicksand. Zaczynajmy! Co nas tu czeka? Boję się, że śmierć.
Bro.
Co jest zero?
Bro!
<laughs> Kilia cię ignoruje.
Why? We're apprentice brothers, so it's only natural for me to call you bro.
Nie. Nie jesteście takimi braćmi.
Calling you a thief is the biggest blunder I've ever made in my whole life. Please forgive me.
Wybaczę ci.
Worry about it. I tried to pretend to be his apprentice just so that I could defeat him. I'm in no position to deny being called a thief.
Aha.
Anyway, so you're an apprentice of Goldion,
Yeah.
To jest dziwne.
He must have been greatly intrigued by my hidden potential and qualities.
<laughs> Zero to żeś teraz dowalił.
If you were Godion's apprentice, then you might be able to lift his brainwashing.
Huh?
Oj?
What does that mean?
Czyli właśnie
I have the location of Demon General Bloodus's main base.
Zero się wkopał.
It's in a place just ahead of us called Infernecro.
Infernecro? Czy to jest pewnie ostatnia mapa? A Usalia myśli o żarciu, standardowo.
Speak of the jabronis!
Uuu, jest ta. To jest chyba Coral Knight? Nie, jak ona się nazywała?
What's the matter? Hurry up and super just
A czemu oni są...
This is a bit odd. They're being really cautious of us, but we Demon General Bloodus.
Czemu oni nas nie atakują?
Of course they're giving us the VIP treatment.
<laughs> Tak, mamy VIP-a. Wiadomo.
Bloodus himself isn't here, so that must mean he hasn't fully recovered yet.
Mhm.
This is our chance.
A skoro w sumie Gladisa nie ma, to trzeba się do niego przekopać. Nie ma tak łatwo. Ale niestety to nie będzie łatwa walka. I jak ty się laska nazywasz? No Coral Knight. Tylko jak się taka stopień nazywa? Armor Knight. Dobra. A to są Warrior, czyli oni mają tylko klasę jednej gwiazdki. Dobra, dobra. Ja spodziewałem się czegoś trudniejszego, jeżeli mam być szczery. Ale niech będzie. Dobra, to zacznijmy od tego, że pokażę wam, jak wygląda teraz zdolność Valvatoreza oraz Priere. Holy Breaker. Cofnąć się. O jedno. Dziękuję. Holy Breaker. Dajesz, moja droga. Oj, tato im da wycisk. Nie zabije, ale da wycisk. I taj poza na koniec. Ale żadne nie zdradziło, niestety. Bloody Hole niestety działa tylko w ten sposób, więc to tak średnio. Więc tutaj użyjemy jeszcze Impaler Prince. Jeden z nich maniakalnie chce przeżyć. To mi się nie podoba. Dziękuję. No i Valvatorez 43. Teraz tak. Flone, czemu ty zamiast swojej różdżki masz łuk? Już to nie przystoi.
Dobra, kto jeszcze może wyjść, żeby nam pomóc? Pram. Bo jej trzeba wbić level. O. Aha, a ja żem poszedł? Dobra. Adel może nie, bo oni tutaj mają po 30 któryś chyba, nie? Nie, porówny 30. To ci odpadają. Ale na przykład możemy użyć Christo. Trzeba podekspić bardziej jednostki na razie. Nie ma innej opcji. Bez tego możemy zapomnieć o czymkolwiek. Ty do przodu. I Flonę w sumie też do przodu. Wziąłbym jeszcze na wszelki wypadek Sicily. Albo Izunę. Sicily na pewno. Drum Downa bym się zastanawiał, ale on niestety ma bardzo mały movement. Trzeba mu go zwiększyć. Ojć. Ale mi zrobiła 88 damage'a. Uj, dobra, to bolało akurat. Jeden właśnie zdedził. Oh well. Christo, ty musisz wbić level. Mega heal. O, niewiele to daje. On strasznie mało leczy. Może jakbym mu dał różdżkę, to byłoby lepiej w sumie, ale... On ma tylko Pixie Staff, to też nie jest jakoś dużo. A dobra, bo ona w ten sposób bije, okej, a to Mega Heal. O, i ona już go też nie. Lepiej, żeby Mega Heala użyła Sicily, bo ona też musi wbijać poziom. Teraz tak, Valvi. Mój drogi Valvi. Nie, najpierw to Priere. Dobra. Użyj. To już możemy pominąć w takim razie. No to na jednego tylko możemy, a nie być Bloody Hall.
The darkness be.
Też bardzo ładny skill, bardzo mi się podoba. Zwłaszcza zakończenie. Drum Down, czy ty jesteś w stanie może... O! No nie spodziewałem się. Aha, ale nic nam to nie da. Jak widzę.
Coral Knight niestety nie jest jakiś kruchy, tak to nazwijmy. To jest niestety jednostka bardzo wytrzymała. Nasze nieszczęście. Też Holy Arrows i coś zdechło. No. Tak to ja mogę grać. Excavation, ok. A ty? Bulk up. Ojoj. No w sumie jakoś chyba niewiele mu to da, bo Valvatorez i tak go zabije. Valvatorez zabije obu.
The darkness will. Not bad.
Dobra. Może być. Trochę podleczeni, niewiele, ale jednak. Nie możesz jeszcze... A, możesz, tylko że Valvatorez ci zastawił drogę. No tak. On byłby do tego zdolny. Czemu on jest taki wytrzymały nagle? Nie użył Bulk Upa ani nic. A w ogóle tam ci zeszli z góry. Może Pram by się troszeczkę cofnęła. Znaczy cofnęła, poszła do przodu w sumie. Bardziej. Bo ci tutaj mogą zaraz do niej podejść, a to mi się nie podoba bardzo. Jak on tucze? Coś ty taki wytrzymały koleś. Bardzo mi się to nie podoba. To nie po krasnoludzku. Masz Frosty Breeze. Pazio! No. I to mi się podoba. Tu został tylko ten Noble, tak na dobrą sprawę. Więc po niego już niech idą tamci, na przykład właśnie Drumdown i ten. I nie wiem sobie, on sam chyba wystarczy. Pram do tyłu. Tak bardzo do tyłu. Christo, pokaż mi. A bo tu możesz tylko... Ajajaj. No nie jest dobrze. Wyleczymy do końca Valvatoreza. Też wątpię, że tego wyleczyło całkowicie. Flonę wyleczy Priere. Też nie całkowicie. Ale Flonę o wiele więcej leczy. Pomijając to, że w sumie ona nie ma aż tak wysokich tych... Aż tak dużej przepaści między nią a Sicily. On jest na lód słabo odporny. Oj, ale ja nie sięgam teraz lodem. Tym też nie.
Stary. Słuchaj, pochlebia mi to, że tak usilnie starasz się mnie zabić. Ale mam prośbę. Idź sobie. Z kolegą możesz iść nawet. Nie mam nic przeciwko. Możecie iść nawet razem na gay party. Tada! Stolen slice. Oj, oj. Ała. Prawie bolało. Kryt za zero, no to mi się podoba. Parobal mi tu łazi. Proszę mnie stąd iść. Okej, smok nieźle sobie radzi. Już myślałem, że smok go jeszcze sam zabije. Ale dobra. Co to jest? Evade all attacks for 2 turns. No to teraz niech Pram go dobije. Tak na dobrą sprawę, czemu nie? Ale to wygląda, jakby Valvatoreza też przebiła, ale mniejsza o to. O, i level up. Coś tu. A, bo ten jeszcze żyje, dobra. Masz.
Stand tall.
I kabum, koniec mapy. Szybko poszło, jeżeli mam być szczery. Spodziewałem się, że będzie dłużej to trwało. A ile expa żeśmy zdobyli? Wow. No, Valvi, oczywiście wyższy poziom. Nie sądziłem, że Drumdown zdobył więcej. Zadał więcej obrażeń niż Priere, ale jestem pozytywnie zaskoczony.
Kilia, how does one become the strongest overlord?
<clears throat>
Why are you asking me? Because you used to be the strongest overlord.
Proszę cię, Magnus.
That was just what people said. There were plenty of overlords who were stronger than me.
<clears throat> Kilia.
There is nothing to gain by becoming the strongest.
Nie pochlebiaj innym, co?
You're wrong! Power is everything in the Netherworlds! Might makes right!
Poniekąd się z Magnusem zgodzę, z drugiej strony nie do końca.
Strongest overlord mean you get everything you ever wanted? You're exactly like the old me, which is why I can't let you stay like this.
O, zamieniasz się w starego Kilię, to dobrze czy źle?
It's just like Red Magnus? What does that even mean? I'm only telling this story for your benefit. I was born and raised in the slums of Cryoblood. I didn't have any parents to rely on.
Uuu.
I did whatever it took to survive. It was common for the weak to die.
Niezbyt mi się podoba ta historia.
Power was everything in the world I lived in. And I too once thought that if I became the strongest overlord, I could get everything I ever wanted.
Mhm.
But even after I became the top dog, I was always surrounded by enemies. Every day was a violent hell of washing blood with blood.
Zmywanie krwi przy pomocy krwi. Podoba mi się ta wersja.
The only thing I found waiting for me was a devastating loneliness.
Bardzo.
I was only able to escape that eternal loneliness by finding a family. A family?
Mhm. Ale Magnus już ma swoją rodzinę.
We weren't related by blood, but she was the only family I had.
Nas.
You had Kilia.
A.
Is the reason you hate Void Dark? You better watch out.
Oj.
At the rate you're going, you're on track for living in the same kind of pit that I did.
Kilia to się nie stanie, bo Magnus ma nas, tak? Przecież my jesteśmy jego rodzinką.
Kilia.
Upośledzoną, ale jednak.
Red Magnus, you are not alone. Don't ever forget that. Kilia, thanks.
O, to takie urocze, ale Red Magnus się nie zmieni.
But don't worry about Red Magnus. He'll super lay the crackdown on Void Dark and become the strongest overlord.
Tyle mu z naszej historii. Wiedziałem.
That'll make up for all of Red Magnus's past mistakes.
To pewne jak okres u dziewicy.
It's because you're like this that I want to help you.
Mhm. O, Kilia mu jeszcze pomoże, jak miło. Prawie uwierzę, że Kilia ma jeszcze jakieś uczucia. A proszę mnie wyleczyć.
Let's fix you up.
To jest raz. A po drugie, Seraphina, co chcesz mi powiedzieć? Mhm. Seraphina jest jego siostrą, jest Tis. O, to urocze. O, Killer się wkurza. Jesteśmy członkami tej samej armii, ten Rebel Army. Ja przepraszam, a są jakieś inne? Czy ja o czymś nie wiem? O. Seraphina, wmawiaj sobie. <laughs> Tylko w twoich snach. Mhm. Bo jesteś głupia. To też jakaś opcja. O, ale fakt faktem Kilia chyba jest troszeczkę zabujany jednak w Serafinie, tak? Umówmy się. O, <laughs> Kilia, przyznaj się, bujasz się w Serafinie i taka jest prawda. Tego nie zmienisz. Ale dobra, no to odcinek chyba będzie na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, żeście go obejrzeli. Jeżeli tak, jeżeli wam się spodobał, pewnie nie, ale zawsze warto mieć nadzieję. Więc jeżeli wam się spodobał, to możecie dać tutaj łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda?
Od następnego odcinka mam nadzieję jeszcze bardziej podkoksać niektóre postaci, żeby były na mniej więcej podobnym poziomie, bo widać tutaj przekrój Emizel 21, Flone 43. Jest spora różnica i to trzeba bardzo nadrobić. Bo będziemy też mieli dzięki temu pierwsze więcej możliwości różnych ataków, więcej możliwości kombinacji różnych jednostek, bo bądźmy szczerzy, teraz bazujemy głównie na Flone, Priere, Valvatorezie, Cecil i Christo. No i Pram. A gdyby tak dorzucić ich trochę więcej do tego zespołu, dałoby się z tego stworzyć niezłą drużynę. Ale na razie tego nie możemy, bo mamy za mało dobrych jednostek. No dobra, w takim razie cóż. Niech moc, nie wiem, Zerokena? Nie, pierdzielę głupoty. Oczywiście moc wspaniałej miłości Kilii do Serafiny zawsze będzie z wami. Pamiętajcie, nie zaprzeczajcie, jak kogoś kochacie, bo to się źle kończy i się czerwienicie, a tego nie chcecie. A ja żegnam cieplutko.